Moi drodzy, jak z pewnością wiecie, doszło wczoraj do koronacji pierwszego cesarza polskich freak fightów, Marcinusa Najmanusa pierwszego. Koronacji tej dokonano podczas pierwszej konferencji zapowiadającej galę Clout M M A. I jak to bywa na tego typu uroczystościach, wzięły w nich udział wszystkie warstwy społeczne, również te z tych nizin, mówię o tych włóczęgach. Ich przedstawiciel, Bomba Lepkie Ręce, tak nazywa się ten włóczęga, jeśli chodzi o cały jego pseudonim. No, pseudonim wziął się stąd, że to znany e, lokalny kieszonkowiec, no, działający zawsze e, pod ochronką e, i podniósł te swoje brudne, lepkie ręce na insygnia cesarskie. Jednym słowem, zajebał koronę i spierdolił. No, dostał oczywiście, uciekając kopa w dupę, jak to na e, zwykłego kieszonkowca e, pod ochronką przystało. Natomiast przez pewien moment korona nie była u cesarza, choć oczywiście to nie sama korona czyni e, e, cesarza cesarzem, bo przecież wszyscy doskonale wiemy, że już od dawna cesarzem polskich freak fightów jest Marcinus Najmanus pierwszy. Kieszonkowiec Bomba Lepkie Ręce nie cieszył się jednak długo tą, tą haniebną kradzieżą. Liczył pewnie na to, że w związku z tym, że cały czas przebywa na ochronce, że ci ochroniarze będą ratowali go z opresji. Jednak podczas tego obalenia stracił okulary. A żeby je odzyskać, musiał w zębach przynieść cesarską koronę. I to, co cesarskie, wróciło do cesarza. Podczas wywiadów już po konferencji pytano mnie o walkę z nim. Ale ja pytam retorycznie, jakiej walki? Na poduszki? Przecież Bomba Lepkie Ręce dwie trzecie swoich walk przespał.
Stoczył trzy walki, w dwóch został uśpiony, w jednej z Mateuszem Murańskim wygrał przez dyskwalifikację, tylko dlatego, że to nie była jego, e, mówię o Mateuszu, formuła e, walki. Jeszcze ten e, kieszonkowiec kazał mu założyć te wielkie rękawice. I to jest to jedyne zwycięstwo, którym tak się szczyci. W każdym razie, co cesarskie wróciło do cesarza, natomiast teraz trzeba oczywiście po tych obrzydliwych, lepkich, brudnych łapach koronę zdezynfekować. To jest czynność oczywiście podstawowa, spirytus salicylowy. I, i w tym momencie taką zdezynfekowaną cesarz polskich freak fightów może już dumnie nosić. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja?
Czym wygrałeś walkę?
Ja wygrałem ponad trzydzieści walk.
Kim? Czym?
Ponad trzydzieści walk.
Pici polo, kurwa, na dwie bramki.
No, no właśnie, no ale co ty możesz wiedzieć o tym sporcie, jak ty w ogóle nie wiesz, co to jest?
W jakim sporcie, w jakim ty sporcie bierzesz udział?
No, ale o czym my gadamy? No kurwa, no z jakimś boomem.
W jakim ty sporcie? Chyba, kurwa, w stanikach.
Pierdol się, kurwa, boomie jebany. Pierdalaj się. Boomie jebany. Kurwa, boomie pierdolony.
Mnie bardziej interesuje, jak bokser.
Pierdolę.